W roku 2013 towarzystwo skończyło 115 lat. Odbyły się rozpoznawalne już dziś przez słuchaczy cykle koncertowe. Wśród nich muzyka na lubelskiej Starówce, Harmonię Starego Miasta. Tych koncertów było zatem blisko 50. I tak naprawdę dostarczyły nam wielu satysfakcji. Dały świadectwo tego, że muzyka klasyczna w Lublinie ma się dobrze. Tu rodzą się poeci, kompozytorzy, skrzypkowie, pianiści. Kiedy dotykamy partytur Bacha, kiedy słuchamy Beethovena, Mozarta, Chopina, Brahmsa, Lutosławskiego, Pendereckiego, mamy świadomość, że to muzyka inna od tej, nazwijmy umownie, codziennej. Że jest w niej geniusz twórczy, fantastyczne przesłanie, przesłanie do ludzkości i wszystko to, co składa się na piękno mowy dźwięków. Dlatego wybrałam muzykę klasyczną.